Halo, halo, dzień dobry, witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Barana. Zapraszam Was, moi drodzy, na przekaz horoskop na czerwiec dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Zapraszam Was bardzo serdecznie, zobaczymy sobie, jaki ten miesiąc zapowiada się dla Was, moje drogie barany. Oczywiście pamiętajcie, szanowni Państwo, że czytanie jest czytaniem ogólnym, więc jeśli będzie pasować z Twoją sytuacją życiową, super, fajnie, jeśli nie, nie zniechęcaj się, wróć za jakiś czas, ponieważ z kartami Tarota tak bywa, raz rezonują, raz nie. Dobrze, patrzymy sobie, jaki ten miesiąc będzie dla osób spod znaku barana, czerwiec. Moc kreacji. Moi drodzy, wchodzicie z energią maga, czyli tutaj przede wszystkim miesiąc kreowania, miesiąc wizualizowania sobie swojego życia, miesiąc pragnień, marzeń, spełniania swoich marzeń, wyznaczania sobie w ogóle celu i dążenia do niego. Świetny kontakt, świetna komunikacja, świetna komunikacja z innymi osobami, yy, moi drodzy. Yy, dużo bardzo działania, dużo bardzo działania się u Was pokazuje, dużo takiej odwagi w sobie, chęci do pokonywania przeszkód. Jeśli gdzieś do tej pory byliście wycofani, zatrzymani, gdzieś wahaliście się, zastanawialiście się, czy warto to robić, czy warto w to wchodzić, to karty mówią, że teraz właśnie w czerwcu tak, odnajdujecie w sobie tą odwagę, chęć do działania i, moi drodzy, ruszacie. Ruszacie w to nowe, czegokolwiek to będzie dotyczyć, wy idziecie w nowe. Dla wielu z Was to jest też romans, poznanie kogoś do związku, do relacji, przeżycie jakiejś przygody, zwał jak zwał, ale w pewnym sensie dużo komunikacji, dużo flirtowania, kuglowania, takiego pokazywania się zupełnie z innej strony przed drugą osobą, takiego kokietowania, ja bym powiedziała. I patrzymy sobie, moi drodzy, i karty pokazują, że właśnie Wy macie już tak jakby, ja mam wrażenie, dosyć siedzenia gdzieś tam w swojej głowie, dosyć takiego zamykania się w sobie, przyjmowania takiej postawy ciągle walecznej, nieufnej. Być może, moi drodzy, jesteście osobami po przejściach, być może zostaliście wiele razy skrzywdzeni, wykorzystani, zranieni, oszukani, być może żyliście z manipulatorem, z kłamcą, być może wasz poprzedni związek, relacja była oparta na zdradzie i na bardzo słabym fundamencie, na jednym wielkim kłamstwie i wy gdzieś w sobie macie te poczucie, że ten lęk taki gdzieś w was jest, ta nieufność, że nawet jeśli ktoś pojawi się na mojej drodze życia, to czy to się uda, czy to wyjdzie, czy, czy ja po prostu będę jeszcze szczęśliwa, szczęśliwy. Gdzieś tutaj pokazuje mi się właśnie taka, e, takie Myślenie w Twoim umyśle. I karty pokazują, że coś w Tobie pęknie, coś w Tobie się zmieni i Ty, mój drogi, moja droga, będziesz bardzo mocno chciał, będziesz bardzo mocno chciała tej zmiany i jak najbardziej z tej takiej postawy nieufnej, wstrzymanej, odgradzającej się, izolującej się, otwierasz się na nowe zmiany. Tu przede wszystkim pokazuje się, moi drodzy, miłość. Miłość, uczucia, relacja, związek, coś nowego, coś wspaniałego, coś cudownego. Ale moi drodzy, to może też tyczyć się przyjaźni, pracy, tak? Wszystkiego, co dotyczy nowego, więc jak najbardziej, moi drodzy, karty pokazują, że świetny, świetny czas pokazuje się w czerwcu dla Was. Odchodzi takie zatrzymanie się, gdybanie, analizowanie, siedzenie w głowie i brak decyzji. Karty pokazują, że Wy właśnie już teraz w czerwcu wiecie, czego chcecie, Wy obieracie sobie drogę ku Waszemu życiu, ku Waszej przyszłości, moi drodzy, i Wy dążycie do tego, widzicie? Wy już wiecie, Wy patrzycie przyszłościowo, Wy już macie tą mapę, ten drogowskaz, ten list, tą wiadomość otrzymaliście i Wy wiecie, moi drodzy, już gdzie Wy zmierzacie, gdzie Wy idziecie, dokąd Was ten los niesie. Dużo bardzo jest siedzenia w Waszej głowie, dużo bardzo myślenia, takiego zdroworozsądkowego podchodzenia do życia, wyciągania wniosków z przeszłości, w ogóle ze swojego doświadczenia życiowego, moi drodzy. Wielu z Was też gdzieś będzie tu bardzo mocno stawiać w swoim umyśle na temat dokształtu, zdobycia jakiegoś kursu, dokształtu, jakiejś kwalifikacji, coś, co być może da Wam w późniejszym czasie lepsze poczucie bycia stabilnym materialnie, być może awans w pracy, więc tutaj dla wielu z Was rodzi się pomysł, ja bym tu powiedziała, moi drodzy, kształcenia się, tak? Zdobywania wiedzy, nauki, tak tutaj się pokazuje. Moi drodzy, też karty mi pokazują, że dla wielu z Was pokazuje mi się, ja bym powiedziała, takie myślenie, gdybanie, analizowanie na temat dzieci, dziecka, być może swojego dziecka, być może wnucząt. Tutaj tak jakby te osoby młode, uczące się gdzieś będą też bardzo mocno w Twojej głowie. Dopytamy sobie ze środeczka, o co to tutaj chodzi. Tak, widzisz, mój drogi mm, baranie, zobacz, ósemka mieczy mówi o tym, że gdzieś bardzo mocno blokowałeś się, gdzieś bardzo mocno siedziałeś w swojej głowie, analizowałeś, gdybałeś i nic z tego nie wychodziło. I przy tym paziu mieczy karty mówią, ty w końcu wyciągasz wnioski, takie życiowe, mądre wnioski, to jest piękne, moi drodzy, i to jest cudowne. Dopytamy sobie o piąteczkę buław. Moi drodzy, ale gdzieś w połowie miesiąca przychodzi do Was jakiś konflikt, jakaś kłótnia, z kimś będziecie tutaj się kłócić, coś wyjdzie na jaw, jakaś tutaj taka mała agresja, mała scysja, jakaś awantura się Wam szykuje. Być może przyłapiecie kogoś na kłamstwie, na zdradzie, na oszustwie, na próbie manipulacji. Być może przyłapiecie kogoś na złodziejstwie, więc moi drodzy, zwróćcie uwagę, jeśli będziecie kogoś do swojego domu wpuszczać, nowego, No to zwróćcie uwagę, bo tutaj karty mówią, że ten złodziej gdzieś tutaj Wam się szykuje w tym miesiącu, więc moi drodzy, zwracajcie uwagę na to, czy to będzie jakaś taka właśnie awantura związana z przyłapaniem kogoś na czymś, czy to będzie tyczyło się uczuć relacji, że jednak ktoś okaże się nie do końca uczciwy. Moi drodzy, miejcie oczy i uszy szeroko otwarte. Też karty pokazują jakaś konkurencja, tak? Dla osób, które gdzieś będą bardzo mocno nastawiać się na nową pracę, na zarabianie, na pieniądze, na jakieś takie, ja bym powiedziała, awansowanie, na rozwijanie się pod względem zawodowym, to karty pokazują, szykują Wam się yy, takie scysje z konkurencją i to może być taka nieuczciwa walka z tej drugiej strony, więc moi drodzy, zwróćcie na to uwagę. Wy jesteście, moi drodzy, otwarci na zmiany. Jest przy Was koło fortuny, więc Wy, moi drodzy, bardzo mocno chcecie tych zmian. Wy, moi drodzy, bardzo mocno pragniecie tego, żeby w końcu uwolnić się z tej energii zatrzymania, z tej energii takiej frustracji w sobie, z tej energii złości, z tej energii takiej złości na samego siebie, z tej takiej energii siedzenia w głowie w tych negatywnych myślach. Wy chcecie uwolnienia, wy chcecie zaszaleć, wy chcecie zmiany od losu, wy chcecie poczuć się zwycięzcą, wy chcecie wygrać coś, wy chcecie otrzymać coś w końcu od życia takiego, co się Wam należy, moi drodzy, i to do Was przyjdzie. I patrzymy sobie, co tutaj do Was przyjdzie. Dużo działania, dużo przemieszczania się z otoczenia, tak? Moi drodzy, może być tak, że będziecie bardzo dużo podróżować, jeździć, przemieszczać się tutaj z osobami z otoczenia. Być może ktoś będzie Was w tym wszystkim wspierał, być może będziecie sobie robić jakieś takie wspólne wypady, weekendy, być może wejdziecie sobie na jakąś krótką wycieczkę z przyjaciółmi, z gronem osób znajomych, bliskim Waszego serca, z takimi osobami, do których macie ogromne zaufanie. Tutaj, moi drodzy, mi karty pokazują. Karty pokazują też, że idą do Was zmiany, takie dosyć poważne zmiany. Ja mam, moi drodzy, wrażenie, że od połowy czerwca Wy będziecie na tej pozycji zwycięzcy, Wy będziecie odnosić sukcesy, Wy będziecie pokonywać wszystkie przeszkody, jakie gdziekolwiek w Waszym życiu w ostatnim czasie się pojawiały, to Wy, moi drodzy, będziecie te wszystkie przeszkody pokonywać i to jest cudowne. Macie, moi drodzy, ogromne wsparcie od siły wyższej, więc w to, co wierzycie, módlcie się, proście o pomoc, proście o wsparcie, bo siła wyższa, Wasz Bóg, Wszechświat, moi drodzy anioły, w cokolwiek wierzycie, podkreślam jeszcze raz, będzie Was w tym wszystkim wspierał i to jest cudowne. No właśnie, w utrudnieniu macie być może relacje, być może faktycznie osoba nowo poznana, ktoś, kogo y, pozwolicie wpuścić do swojego serca, do swojego umysłu, może Wam troszeczkę namieszać, więc faktycznie dla tych osób, które gdzieś tutaj będą jakąś przygodę życia przechodzić, jakiś romans, nową znajomość, moi drodzy, zwróćcie uwagę, bo troszeczkę jest to w utrudnieniu. Dopytamy sobie ze środeczka.
Tak, może tak być, że, może, że mogą Was kilometry dzielić, może Wy będziecie właśnie komunikować się, spotykać się poprzez telefon, poprzez internet, ktoś będzie Wam obiecywał y, wspólną podróż, być może y, wspólne spotkanie się gdzieś, y, być może ktoś będzie Was zachęcał, żebyście udali się w jakąś daleką podróż, żeby się spotkać, tak? Tutaj może być tak, że otrzymacie zaproszenie do kogoś, albo ten ktoś będzie wpraszał się do Was, ale to jest, moi drodzy, tak jakby wszystko w utrudnieniu, więc przemyślcie to sobie. Wyciągnijcie wnioski, przy, tak przypatrzcie się nowej relacji, nowej znajomości, czegokolwiek to będzie, moi drodzy, dotyczyć. Jakie niespodzianki Was będą czekać? No, ja myślę, że poszerzenie i zdobycie wiedzy, wyższa kwalifikacja, coś, coś takiego nowego, coś mądrego, coś świeżego do Was, moi drodzy, idzie. Idą zmiany. Zmiany na każdej płaszczyźnie życia. I, i te karty mówią, że te zmiany będą dla Was owocne. Przede wszystkim jakieś pochwały, jakieś takie bardzo pozytywne energie, bardzo pozytywne wiadomości na temat młodych osób, być może Waszych dzieci. To jest pierwsza rzecz. Być może Wasze dziecko zda z nagrodą. I tutaj będzie taka radość i duma. Być może to jest Wasz wnuczek, Wasza wnuczka, tak? Ale moi drodzy, też mi się pokazuje, że Wy, być może Wy właśnie y, dużo energii włożyliście w jakąś naukę. Być może cały czas uczycie się czegoś i teraz tak jakby w czerwcu zostaniecie wynagrodzeni. Otrzymacie jakąś pochwałę, otrzymacie coś, coś bardzo miłego, co spowoduje u Was ogromną radość i poczucie takiej własnej wartości. Tak tutaj, moi drodzy, mi się pokazuje. Pokazują mi się też zmiany na płaszczyźnie właśnie uczuć, emocji, jakieś takie wpadanie na nowe pomysły. Ja bym tu powiedziała, taka żywa, rześka, radosna energia się, moi drodzy, w Was pokazuje. Wy chcecie zmian, Wy chcecie czegoś w swoim życiu zmienić. Moi drodzy, i zobaczcie, dopytamy sobie tutaj. I koniec miesiąca pokazuje się u Was, że z powodu jakiejś wiadomości, jakiejś wieści, jakiejś informacji możecie poczuć zubożenie, może możecie poczuć zranienie, więc tutaj ewidentnie, ym, jeśli faktycznie wejdziecie w jakiś romans z początkiem miesiąca, to pod koniec miesiąca karty pokazują, że może Wam się to troszeczkę czkawką, moi drodzy, odbić, tak? Czyli faktycznie ta osoba może nie być do końca szczerą i uczciwą osobą. Może to być osoba, która wykorzysta, zmanipuluje, oszuka, wyłudzi coś, a potem zrani, porzuci i zrani. Więc zwracajcie uwagę na nowe znajomości, na romanse internetowe. Tu bym Was tak przed tym, moi drodzy, przestrzegła, ale przede wszystkim idą do Was, moi drodzy, wiadomości, dużo takiej świetnej komunikacji z otoczeniem, z ludźmi. Ten kontakt międzyludzki pokazuje mi się u Was bardzo fajny, moi drodzy. Ja myślę też, że świetny kontakt w gronie rodziny, przyjaciół, znajomych, dużo biesiadowania, dużo celebrowania Wam się pokazuje, jakieś takie wypady.
gdzieś za miasto, być może nad morzem, taki jednodniowy wypad czy dwudniowy wypad, jakieś takie tutaj grillowanie, ogniska, tańce, hulańce. Wy, moi drodzy, czujecie się w końcu stabilni. Ja myślę, że ten miesiąc spowoduje u Was, że od połowy miesiąca Wy poczujecie ten wiatr w ten żagiel, Wy będziecie znali swój kierunek i będziecie dążyli do tego, żeby realizować się w życiu, żeby realizować swoje plany i zamiary. Moi drodzy, ja myślę, że Wy stajecie się decyzyjni, Wy w końcu dokonujecie wyboru i Wy, moi drodzy, wiecie, czego od życia chcecie i to jest cudowne. I karta rady dla Was na czerwiec ze środeczka. Mądrość. Nie staraj się kontrolować wszystkiego, zaufaj mądrości boskiego planu. Cudowna karta, moi drodzy, i z tym akcentem Was zostawiam i życzę Wam cudownego czerwca. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, pa pa.